Alkoholikiem, na imię mam Wiesiek. Ja dzisiaj jak zwykle dzwoniłem do swojego przyjaciela, akurat ćwiczył o godzinie 2:00 i żeśmy tak się, tak, bo ja tam wczoraj taki nie za bardzo dobry dzień miałem. No i ten, on mnie tak namawia na tą terapię, żeby pójść w pomaganie innym, a ja mówię, ja nie wierzę w tą pomoc, że to można komuś pomóc, no nie? To jest po prostu tylko branie pieniędzy za to, że Bóg działa w życiu takiego człowieka, że on przestaje pić, nie? Bo tak to nikt, żaden człowiek nie jest w stanie tego zrobić. Żaden. Jak ktoś chce pić, to po prostu będzie pił, nie? A ja mogę pomóc tylko temu, kto po prostu nie chce pić. A jak nie chce pić, to jemu wszystko pomoże. Jemu nawet tak jak Wiktor Świętej Pamięci mówił, godzina stania na jednej nodze pod Pałacem Kultury jemu pomoże. Mówi, jakby ktoś mi powiedział, że... I tylko oczywiście trzeba mieć jakiś tam autorytet i coś ten... I powiedzieć, chcesz nie pić, no to stój <laughs> godzinę na jednej nodze. No to Wiktor mówi, ja bym stał, nie? Bo tak chciałem przestać pić. No i zapłacił kilka tysięcy dolarów za High Watch Farm. No i przestał pić i... No ale co z tego, jak no nie było tak wszystko fajnie, tak jak miało być. Nie wiem, gdzie jest przyczyna, może w tym, że inaczej robił ten program. Nie wiem. Nie mnie to osądzać, ale byłem z nim bardzo blisko i no nie był takim dla mnie wzorem do naśladowania, żeby nie chciałbym się zamieniać z nim na życie. Nie? Ale dzisiaj mi wyszło coś takiego, że sobie to zapisuję, bo ja już nie pamiętam, że ja chcąc przestać pić, no mówię te sakramentalne, jestem gotów zrobić wszystko, aby przestać pić i zmienić swoje życie, tak? Ale czy ja jestem przygotowany na te zmiany? I czy ja je akceptuję? Czy ja jestem przygotowany na to, że dzisiaj taki piękny dzień, a ja tutaj z facetem, którym miałem objechać cały świat, kurwa, <laughs> siedzimy w jakiejś norze. No nie no, przyjemne pomieszczenie, w gorszych się siedziało. <laughs> I tego. I przelewamy z próżnego w próżne, nie? Ale co najdziwniejsze, to jest nas garstka tych, którym się udało, nie?
Że to i tutaj mi się wydaje, że w tych zmianach i w tej akceptacji tego swojego życia tkwi po prostu cały sens, żeby się zgodzić na to, że to życie już nie będzie tak, jak tamto było. Nie? Wyjazdy i ja pamiętam, jak jechałem do drugiego miasta i miałem świadomość, że tam już się napiję, no to ta podróż była, no nieraz nie wytrzymywałem tej podróży, ale tak się jechało jak na skrzydłach. Później jakoś tak było, nawet jak nie piłem te kilkanaście lat, to było tak, jak gdzieś jechałem, to się tak cieszyłem, taka radość, nie, że... A teraz nie mam tego w ogóle, nie? Jadę gdzieś i kurczę, mlady. No. Ej, ciężko mi jest złapać tą radość. I może to jest to, że ja się codziennie modlę, niech się dzieje wola Twoja. Może właśnie Jego wolą jest to, żebym ja już przestał pajacować o jakichś tam <clears throat> fajnych życiach, nocnych klubach. Ja nie wiem, czy to było fajne, wierzcie mi, bo ja ostatnio swoją partnerką doszedłem do takiego wniosku, że ja nie jestem w stanie pójść teraz do nocnego lokalu i przysiedzieć całą noc. Nie? Czy tam nawet trochę. Nie? Jeśli nie ma jakiegoś występu dobrego zespołu, to nie rajcuje mnie to tak, no nie? No chyba że tam mam z kimś do pogadania, nie? To jeszcze jako tak. No jakaś dobra kolacja i tak dalej, nie? Pewne rzeczy ja wiem, że ja już powinienem poucinać, że na przykład kiedyś chodziłem, żeby się przejrzeć w oczach kobiet, w oczach innych. O, no tam, o ten tak wygląda, ten tak, ten przyszedł, ten przyszedł. Że się tam bywało, czy tam coś, no nie wiem. Ale te życie, które mi teraz może dać spokój, no ja po prostu ostatnio, ja tak, w piątek wziąłem Indiana za 86 tysięcy. Poszalałem. W sobotę poszalałem. Poszedłem na wspaniały koncert, taki, że normalnie 2 godziny stałem, nogi mi w dupę wchodziły, ale nie usiadłem. I dałem radę. I w niedzielę też było fajnie, a w poniedziałek, jak to się wszystko skończyło, tego Indiana musiałem oddać, no to po prostu ten świat mi się zaczął walić.
I wam powiem, miałem możliwość jeszcze go wziąć i ja już nie chciałem, bo byłem zmęczony, miałem dosyć. I tak samo teraz zauważyłem, jadąc tutaj na ten meeting, bo jeżdżę na siłę samochodem, bo po prostu wiele lat nie jeździłem, bo miałem zabrane prawo jazdy. I teraz wiem, żeby wejść, to wszyscy koledzy mi mówią, ty musisz jeździć, jeździ gdziekolwiek. A tutaj przyjeżdżam samochodem, bo tutaj nie muszę za parking płacić, bo jestem w takiej sytuacji, że mnie na benzynę nawet nie stać. Nie? A co dopiero na parking. No i ten. I słuchajcie, i tak jadę i mówię, kurczę, blady, ja się boję nawet jechać, no. Ja się boję jechać, bo mówię, niech ktoś mnie tam przywali, albo ja tam kogo. Ile to znowu chodzenia, załatwiania, tego, no. Nie mogę się odnaleźć, nie mogę zaakceptować tej rzeczywistości, jaką kreuje mi tutaj, no, ta moja siła wyższa, czy Bóg, czy może ja go źle odczytuję, nie? No teraz znowu w miesiącu mam chyba 4 czy z 5 spikerek, a mnie to absolutnie nie rajcuje, słuchajcie. Kiedyś to miałem taką radość, to przeżywałem, <clears throat> Wczoraj miałem fajnie, bo byłem na mitingu ukraińskim i poznałem wreszcie tych prawilnych Ukraińców, co po ukraińsku mówią, słuchajcie, po ukraińsku. I też była jedna dziewczyna, bardzo fajna i tak jakoś miło mi się zrobiło, że chociaż wreszcie wiem, bo tak to teraz to tutaj wszyscy Ukraińcy, sama Ukraina. Czy to Białorusin, czy Rusek, czy jakiś inny tam. To wszyscy Ukraińcy, wszyscy tego. A to byli rzeczywiście Ukraińcy, bo rozmawiali po ukraińsku. <clears throat> I rzeczywiście ten język nie jest wcale taki trudny, no nie? Ja się nie dziwię, że oni tak szybko się uczą polskiego, nie? Bo to jest, jak czytaliśmy program po ukraińsku, to takie podobne to po prostu wszystko. <clears throat> I takie rzeczy mnie powinny cieszyć, nie? A nie to, że ten tam z chęcią poleciał na Madagaskar, czy tam teraz kolegę mam takiego Łukasza z Majorki i już tam myślę, jak tam na tą Majorkę tego, żeby tam, bo nie byłem, nie?
Także widzę, że... Słuchajcie, ja nawet kiedyś miałem tak, że jechałem na ten meeting, to ja się cieszyłem. A ja teraz po prostu nie mam gdzie jechać. Ja tu muszę przyjechać, bo to jest jedyna rzecz, gdzie mogę jechać. Bo tak, na siłownię nie pójdę, bo mi się nie chce, na basen nie pójdę, bo mi się nie chce, do parku nie pójdę, bo mi się, bo posiedziałem na ławce, słońce świeci, nie? I słuchajcie, to jest te minimum, które wykonuję. To jest przyjście na ten meeting. I ten, no i kumpel mi dzisiaj mówi, no to co, coś tego? Ja mówię, ty, no ja nie wiem, co mam robić. No. <laughs> Nic mi się nie podoba, nic mnie nie tak. Myślę, że jest to taka cisza przed burzą i albo to pierdyknie, nie daj Boże, w złą stronę, że powiem wam wszystkim cześć, ciao, ciao, do widzenia, wybieram <laughs> inną drogę. Ale to jak tutaj wracają z podkulonym ogonem, to aż mnie przeraża to po prostu, że ze mną może być podobnie. <laughs> Że każdy przychodzi i no, ja pamiętam, ja już miałem taki okres, że przychodziłem i mówiłem, napiłem się i było fajnie, nie? Ale wtedy jeszcze było fajnie. Ten alkohol mi dawał to, co mi dawał, nie? I widziałem, jak wszyscy czekali na takie opowieści, że w bagażniku mnie znowu do lasu wieźli albo coś, bo takie też były. A tu niestety ja mówię, przychodziłem z fajnymi dziewczynami i jeszcze zawiść, <laughs> zazdrość. I mówiłem, no zapiłem, no trudno. No. I jeszcze chudłem. Słuchajcie, jak ja wracałem z Dębek po 3 miesiącach chlania, ja ważyłem 79 kilo. No, jak palec. Magda wyglądała jak trzonek dosłownie, a ja ten. I mnie się pytali, gdzie tak schudłeś? Ja mówię, dieta cud. Dieta cud. Jak ja tylko pasztecik opolski, to był jako obiad. Ten mały za złotówkę, bo na więcej nie było stać. Nie? Rano gimnastyka, zbieranie petów i butelek po piwie, albo może gdzieś znalazłem coś, wódki trochę w butelce. Nie? I dno kompletne. Na gitarze nawet nie mogłem grać, bo mi się ręce same trzęsły cały czas. Nie mogłem nic, no ale ten... To już po prostu minęło, tego świata nie ma, to już nie wróci. Ja muszę znaleźć ten nowy świat. I tak wczoraj oglądałem o kosmosie, że tam... To ja mówię, jakby była taka wyprawa, to ja bym się zapisał, <laughs> żeby polecieć i tam zobaczyć, co jest gdzieś tam, gdzie nikt nic nie wie. Nie?
No ale się, jakby nie było, to chociaż mam teraz tą chwilę radości, że mogłem to powiedzieć i <laughs> zaczynam się cieszyć sam z siebie. Bo tak naprawdę mam cudowne życie, przepiękne i to wystarczy tylko popatrzeć, rozejrzeć się w koło, nie? Żeby zdać sobie sprawę, jakie to życie jest cudowne, a ja nie umiem jego docenić. No. Nie umiem.
To jest niepoczytalność.
Jak?
Niepoczytalność to właśnie.
Niepoczytalny.
Nie wtrącamy się.
Tak, tak, tak. Nie, tak.
No, dobra,
Nie, może podpowiedzieć. Tu nie jest napisane, że nie wolno podpowiadać.
22 lata się znamy, kocham cię.
Nie jest napisane, że nie wolno podpowiadać. Można podpowiadać, tak.
Jesteśmy niepoczytalni.
Niepoczytalny, no. I tak jak kiedyś Eugeniusz mi powiedział, mówi, to na końcu drugiego kroku jest napisane, nie, że ten otwarty umysł i uczestnictwo w meetingu daje ci gwarancję, że dzisiaj się nie napijesz. No i ja tak z tego korzystam. A wczoraj, słuchajcie, to już była masakra, no masakra. <clears throat> Ale przeżyłem, no. Już nawet byłem takiego swojego kumpla, mówię, masz papierosy? On mówi, nie mam. <laughs> Jak już miał, to już zapalił. A on jest akurat księdzem, to mu sobie wytłumaczył, Bóg tak chciał. No. <laughs> Że zapalił. A tu nie ma. No i nie palę nadal, nie piję. I dziękuję, że jestem, że mogłem to powiedzieć.